Cześć wszystkim! Zdarza wam się czasem, że całkiem niespodziewanie wasz dzień skręca w zupełnie nieoczekiwanym kierunku? Cóż, z właściwym nastawieniem zawsze możecie liczyć na ciekawą mini przygodę. To kwestia perspektywy. Uuu! Chodźcie, pokażę wam, o co mi chodzi.
O, Polly, kochana, jak dobrze, że do nas dołączyłaś.
O tak! Niezwykle miło cię widzieć.
Kim jesteście i co zrobiłyście z moimi przyjaciółkami?
<laughs> Ćwiczyłyśmy naszą herbatkową etykietę. Jesteśmy gotowe na elegancką popołudniową herbatkę.
O, o! Czas na surfing. Są wolne miejsca w konkursie w porcie. Gdzie jesteś? Chodź tutaj. Albo możemy wziąć udział w surfingowym konkursie w lodowym porcie. Jesteście gotowe na wielką falę?
Ja jestem gotowa! <laughs> Herbatkę możemy wypić zawsze, a jak lepiej świętować Światowy Dzień Oceanów, niż pływając w oceanie?
Albo po nim poślizgałabym się na falach.
U, bierzemy taczkę?
Nie, tylko nas spowolni. Musimy się śpieszyć. Konkurs zaczyna się za dziesięć minut.
Wow!
Super!
Do dzieła!
Tak! Patrzcie!
O!
O. Przepraszam was. Pomyliłam się i poprowadziłam was na plażę złą drogą. Przegapiłyśmy eliminację.
Nie martw się. Ale co teraz zrobimy? Nie zdążymy już wrócić na herbatkę.
Uuu!
Uuu.
O, wspaniałe!
Ten wieloryb chyba coś planuje. Zostańmy jeszcze w lodowym porcie.
<laughs> Doskonały pomysł! Przejdźmy
Polatajmy na
Wyciągnijmy skuter
się po plaży.
paralotni.
wodny!
<laughs> Zróbmy to wszystko!
Woohoo!
Uuu, to jest super!
Woohoo! Czadu!
Ale fajnie!
To był wspaniały dzień na plaży, a wcale nie surfowałyśmy.
Totalnie inny niż herbatka. <laughs> Chyba że liczą się lody z zielonej herbaty.
<laughs> Nie wydaje mi się, ale to idealne zakończenie idealnego dnia. Nic dziś nie poszło zgodnie z planem, ale dobrze się bawiłyśmy. To wszystko kwestia perspektywy. Mini przygoda na plaży potrafi być wielką niespodzianką, ale zawsze jest świetną zabawą. Do zobaczenia! Odpoczywajcie i wesołego Światowego Dnia Oceanów!
Pa!
Cześć, kochani! Zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda urodzinowa mini przygoda? Cóż, przygotujcie się, bo dziś są urodziny Shani i będzie się działo naprawdę dużo.
Dalej, dziewczyny! Czas na herbatę i urodzinowe przekąski!
Idziemy!
Wszystkiego najlepszego, Shani!
O, jesteście takie kochane! Świetna urodzinowa herbatka!
W końcu to twój specjalny dzień! Co jeszcze chciałabyś zrobić?
Super byłoby pobić rekord konnych wyścigów w stylu dowolnym na kaktusowym ranczu.
Wiemy, że trenowałaś.
Chodźmy tam!
Pokaż, na co cię stać! <laughs> Shani, świetnie ci idzie!
No to jadę! Spotkamy się na torze! Trochę się rozgrzeję, a potem pokażę wam, jak wygląda praca nu... Yy, kopyt!
Hej, Shani! Hej, Shani! O, o, hej, Shani!
Dobrze, zaczynam! Obecny rekord to dwadzieścia sekund.
Ustawiam stoper. Start! Jedź! Tak!
dziewiętnaście sekund! <laughs>
Udało ci się! <laughs> Gratulacje, Shani! Pobiłaś rekord!
Jesteśmy z ciebie takie dumne!
O! <laughs> Nie zrobiłabym tego bez moich dwóch przyjaciółek. <laughs> I bez waszej trójki! Najlepsze urodziny na świecie!
Urodziny są najlepsze! I mówię to całkiem poważnie. <laughs> Już wkrótce kolejne mini przygody. Do zobaczenia! Witajcie, kochani! Mam dla was najsłodszą niespodziankę. Postanowiłam, że dziś pokażę wam, jak wygląda mini przygoda w sklepie ze słodyczami. Ale najpierw musimy znaleźć taki sklep. Lila mówiła coś o tym, że jest schowany pod różowym lukrem. Na miejsca? Gotowi? Czas na słodycze! Pomyślałam, że wpadnę.
W samą porę! Chodźmy!
Znajdźmy sklep ze słodyczami! Ta winda na pewno nas tam zabierze.
A więc jedziemy do góry!
To prawdziwy piernikowy domek.
Ciekawe, czy ktoś w nim mieszka.
O, piernikowy ludzik w piernikowym domku.
E, miło cię poznać. Jestem Shani, a to jest Polly. Próbujemy znaleźć sklep ze słodyczami. Możesz nam pomóc?
Ach tak! Sklep ze słodyczami! To magiczne miejsce! Chodźcie ze mną do lukrowych wodospadów! Powodzenia! Lukrowe wodospady zaprowadzą was do sklepu!
Dzięki i do zobaczenia!
I do zobaczenia!
O, nie wiem, czy damy radę się utrzymać.
Chyba zaraz polecimy w dół!
Polecimy w dół!
Hejka! Już myślałam, że tu nie dotrzecie.
<laughs> Też tak myślałyśmy. Na szczęście to była przepyszna, lukrowana przygoda.
Tak, chodźmy. Obejrzyjmy sklep ze słodyczami.
Jupi!
O, super!
Wow!
Wow! Mniam! Moje ulubione! Cukierki, lizaki i drażetki.
O, tam jest słodka kawiarnia. Chodźmy coś przekąsić.
Ja jestem za! <laughs> Ale fajnie!
Uuu.
Bitwa na popcorn!
Sprawdźmy, co jest piętro wyżej.
Do dzieła!
Kolejny piernikowy domek!
Jest świetny!
Automat z gumą do żucia!
Jak dobrze, że tu trafiłyśmy! Dalej, Polly!
Tyle słodkości! Witajcie!
Jej!
<laughs>
To nasz najsłodszy dzień w życiu!
To było niesamowite! Lila powiedziała nam o ukrytym sklepie ze słodyczami, ale to przerosło moje wyobrażenia. Ciekawe, jak teraz wrócimy do domu. Mam nadzieję, że przez różowy lukier. Będziemy w kontakcie i pamiętajcie, w małym jest moc! Cześć wszystkim! Macie czasem ochotę na przygodę? Zastanawiacie się, jak to jest być małym pośrodku wielkiej przestrzeni? Niezły ubaw! A najlepszy sposób na doświadczenie natury to biwak. Więc chodźmy, przyroda wzywa. Ach. <laughs> Dobrze, dobrze. Jesteśmy na glampingu. Ta wanna i łazienka to luksus.
Ha! Czadowo, prawda? Uwielbiamy gotować na tym ognisku, a tu jest nasz śpiwór. Shani, pora wstawać! O, gdzie ona jest?
Tutaj, Polly! Poszłam na ryby. Chcę złowić nam coś na lunch.
Mniam! I jak ci idzie?
Hmm, kiepsko. Polly, czy to był niedźwiedź?
Nie, to tylko mój brzuch. <laughs>
Chyba coś złapałam!
Wyłów to, Shani! Uda ci się!
Nie mamy dzisiaj szczęścia.
Hmm. O, czy po drodze nie mijałyśmy targu? Chodźmy tam.
To prawda! Doskonały pomysł! Przygodo z jedzeniem nadchodzimy!
To chyba to, ale nikogo tu nie ma.
O nie, pewnie jest zamknięty. Jej, mam nadzieję, że niedługo otworzą.
O!
Wszystko tu jest takie świeże i ekologiczne.
Weźmy kilka marchewek.
I kapustę.
Warzywa pieczone na otwartym ogniu. Brzmi przepysznie.
Hmm, co tak pachnie?
Tak słodko.
I smacznie.
Hej, to Lila!
A! Nie spodziewałam się, że przyjdziecie. E, chciałam was zaskoczyć i przynieść jedzenie na biwak.
To takie miłe, ale zdradził cię ten niesamowity zapach.
Pomożemy ci. Możemy gotować wszystkie razem.
W lodówce są schłodzone napoje.
Mamy hot dogi, burgery, a na deser jest ciasto.
Tata! <laughs> Ten grill jest teraz absolutnie perfekcyjny. Dobra robota. Czas na ucztę!
<laughs> Rety, jestem mała, ale mam wielki apetyt. Pora coś zjeść. W przyszłym tygodniu czeka nas więcej wspaniałej zabawy. Mam nadzieję, że nabraliście apetytu na przygodę. Witajcie, kochani! Zastanawialiście się, jak to jest być małym wewnątrz loda na patyku? Całkiem słodko, co? To rejs pełen wrażeń. Dziś wieczorem odbędzie się impreza taneczna. Ale skoro słońce jest jeszcze wysoko na niebie, popływajmy na skuterze Shani!
Robi się, Polly! Trzymaj się!
Czekaj, co jest tam przed nami? O!
Gdzie my jesteśmy?
Nie mam pojęcia, ale zbadajmy to.
Wow! Czy to Lila?
Czy to jest pterodaktyl?
Gdzie się podziewałyście? Pomóżcie nam odnaleźć małego dinozaura. Wykluł się i gdzieś uciekł.
Możesz na nas liczyć. O nie! Czy ten wulkan zaraz wybuchnie? Fałszywy alarm! Uff, to tylko ognisko i skamielina.
Hmm. Patrzcie! Ślady małego dinozaura!
Shani, jesteś świetną tropicielką. Wow!
To się nazywa lądowanie. dziesięć na dziesięć. O, o, i, o.
To malutki brontozaur!
O. A, czy ktoś może pomóc mi zejść? <laughs> Tańcz, mały, tańcz!
Tańcz! <gasps> Tańce! Musimy wrócić na jachty, zanim rozpocznie się dzisiejsza impreza taneczna.
Mamy ostatnią szansę, żeby na nią zdążyć.
Szybko, dziewczyny! Spotkamy się z wami na miejscu.
W ostatniej chwili.
A gdzie Lila? Przegapią imprezę taneczną.
Jestem! Tylko odrobinę spóźniona.
Tak! Dobra, dziewczyny, przetańczmy całą noc!
Aż słońce znowu wstanie! O tak! Super!
Woo, ale fajnie!
<laughs> Tańczcie i głośno śpiewajcie! Pamiętajcie, w małym jest moc! O, o. <laughs>